Ja jestem Patryk, a dziś opowiemy o kanale Viktor Pro Subuj. Jak chcecie do niego, mojego kolegi kanału wejść, naprawdę, dwie odcinki w jednym odcinku, sorry, dwie odcinki w jednym dniu, to jest bardzo dziwne. Dużo youtuberów tak nie robi, ale niektórzy się znajdą, na przykład jak ja. Tak, sorry za moje uczesanie, ale akurat niedawno stałem i po prostu nie chce mi się. Tak wiem, jest kurde. O, jest pierwsza. <laughs> Jest pierwsza. To stało o 12 i po prostu mi się nie chce chodzić. Powiem wam tak, że spędziłem dużo czasu przed internetem, jak zawsze spędzam. I chcę wam też powiedzieć, że będę miał TikToka może. Założę TikToka i będziecie mogli mnie obserwować, jak ktoś ma TikToka, to niech mnie obserwuje, ponieważ zobaczę, może będę miał kanał i może dzisiaj jeszcze coś nagram, ale kanał Viktora, czyli Viktor Pro Subuj, na pewno w komentarzu gdzieś tam, znaczy w komentarzu nie, w opisie na pewno napiszę. Jak chcecie, to wbijcie sobie. Powiem tak, <laughs> bardzo dziwne. Pierwszy odcinek to nie wiem, dwie sekundy, gdzie mówię <laughs> choć coś takiego i tyle, nie? A drugim to jest to, że niby tam będę ogląda MMA i w ogóle nie o 6 czy któryś, tylko o 20. Wiktor, jak to oglądasz, Oliwier, dziwne, to jest na maksa i mam <laughs> nadzieję, że tak się już nigdy nie stanie, bo odcinki nagrywać na YouTube to jest naprawdę poświęcenie siebie, poświęcenie swojej duszy i swojego czasu cennego. Oczywiście <laughs> wy jesteście mali i czasu nie macie cennego, bo nie macie w ogóle czasu. Znaczy mamy czasu. Mamy czas. Okej. Okay. Przepraszam, że tak cały czas smerkam, ale jestem chory, no. Przepraszam, że kręcę z fotelem, ale wiecie, jak u mnie jest duszno. Boże, jego mać. Znaczy nie, że na dworze, bo na dworze to jest praktycznie jak w zimę, a jest kurde lato. Jest jak w zimie. Praktycznie koniec jest miesiąca, prawie koniec szkoły. U mnie to jest jeszcze tydzień, pewnie w Polsce to nie wiem. Pewnie się skończyło albo za 2 tygodnie, albo za 5 dni, albo nie wiem. No i to będzie koniec. I pojedę do Polski i jak ktoś będzie się prosił, to może nawet w Polsce nagram odcinek, gdzie mieszkam w ogóle i będziecie tam mogli do mnie przyjechać jako widzowie i się coś tam o mnie powiedzieć. Może nagram z wami telefon, unboxing telefonu, albo nagram z wami po prostu coś, nie wiem, odcinek. Także to by było na tyle. Oliwier, Wiktor, ogarnijcie się, bo to, co robicie, to jest głupie jak nie wiem co. Zablokuję wam w ogóle szybko. Także, znaczy nie ja, tylko YouTube, także no, to by było na tyle. Nara i pozdro.